Witajcie na rozwiązaniu zadania samodzielnego z naszego webinaru Budżet Świętego Mikołaja w Excelu. Przejdźmy zatem do Excela i zacznijmy rozwiązywać zadanie. Pierwsze zadanie, które mieliśmy zrobić, to była kontrola tego, czy my przypadkiem nie przekraczamy budżetu, prawda? Czyli jak tutaj zaplanowaliśmy sobie, ile będą nas kosztowały nasze prezenty, no tutaj na podstawie tego, jakie prezenty chcemy kupić, no to dobrze by było, żeby ta wartość nie przekraczała budżetu. A jeżeli będzie przekraczała, no to chcemy być o tym poinformowani, bo to oznacza, że ten prezent to już jest za drogi i przekracza nam budżet, powoduje przekroczenie budżetu. To było pierwsze zadanie, a zatem jedziemy. Jeżeli wartość prezentu w komórce D5 jest większa niż ta komórka powyżej, czyli wartość budżetu, to chcemy ją kolorować. Najprościej to będzie oczywiście zrobić formatowanie warunkowym, czyli ustawię się w komórce D5, idę do narzędzi głównych, formatowanie warunkowe i zwykłą predefiniowaną regułę użyję, czyli regułę wyróżniania komórek i jeżeli jest większa niż, jeżeli wartość komórki ta tutaj jest większa niż to na górze, to wypełniam jasno-czerwone wypełnienie z ciemnoczerwonym tekstem. Super i w zupełności nam to wystarczy. Przetestujmy, wpiszmy, że tutaj na przykład będzie jakiś prezent za 300 zł. O, no i widać, że wartość prezentu się podświetliła na czerwono. Super, czyli pierwsze zadanie nam zadziałało. No to jedźmy z drugim zadaniem i bardzo podobną rzecz, wręcz taką samą rzecz mieliśmy zrobić per budżet na osobę, tak? Czyli jeżeli budżet na osobę jest przekroczony, jeżeli wartość prezentów przekracza zaplanowany budżet na osobę, to też chcemy być o tym poinformowani. To oczywiście w naszym budżecie Świętego Mikołaja nie oznacza, że my zaraz musimy tam kasować dany prezent, no bo jeżeli komuś kupimy droższy, a komuś inny tańszy, no to okej, to się wyzeruje i w budżecie ogólnym jesteśmy nadal chronieni, prawda? No oczywiście do pewnego stopnia, ale o tym już nas poinformuje formatowanie, które przed chwilką zrobiliśmy. No dobrze, więc teraz jakie wartości ja będę chciała formatować? Będę chciała formatować wartości prezentów, tak, żeby one się zaświeciły na czerwono, myślę, że znowu będzie ok. Czyli zaznaczę sobie wartości prezentów i również użyję tutaj formatowania warunkowego. Ja myślę, że znowu spokojnie reguły wyróżniania komórek większe niż, czyli to predefiniowana reguła wystarczy, ok? No to tylko co tutaj wpisać, <laughs> żeby było sprytnie. Będę chciała, żeby dla pierwszej komórki odwoływać się do wartości dla pierwszej komórki, prawda? Czyli dla Karola będę chciała sprawdzać wartość komórki D12. No ale później dla Ani będę chciała sprawdzać z D12, a dla Zosi z D13, czyli ten adres wiersza będzie sobie schodził w dół, prawda? Więc Ok, ja mogę tutaj wskazać pierwszą komórkę, do której będę porównywała, natomiast zdecydowanie będę musiała pozbyć się dolarka sprzed jedenastki, dlatego że ten dolarek blokuje mi jedenastkę i spowoduje, że ja każdą wartość prezentu będę porównywała do wartości budżetu Karola, a tego nie chcę. Ja chcę tylko budżet Karola porównywać właśnie do tej liczby, prawda? Ok, u nas to wszędzie jest stówka, więc by zadziałało, ale jeżeli to się zmieni, no to wtedy mielibyśmy problem. <laughs> No dobra, więc tyle razy wcisnę F4. Aha, tutaj już zaczęłam klikać gdzie indziej i mi się to nie udało, więc po prostu skasuję dolarek przed jedenastką. Dolarek przed D jest jak najbardziej ok, on sobie tutaj może zostać, chociaż nie będzie miał wpływu akurat na naszą regułę, bo i tak by zadziałało i tak. No dobra, zatwierdzam OK. O, no i już proszę bardzo, Zosia 109 zł mi się tutaj podświetliła, prawda? Czyli widać, że zadziałało. Trzecie zadanie, które mieliśmy zrobić, najtrudniejsze, bo będzie od nas wymagało napisania reguły formatowania warunkowego, to jest, żeby zaznaczyć, możemy sobie tutaj zaznaczyć taki fragment wiersza, czyli dla kogo, jaki prezent i cena tego prezentu. Zaznaczyć fragment wiersza, jeżeli dany prezent powoduje przekroczenie budżetu. Czyli weźmy sobie tą Zosię naszą kochaną. O, Zosia tutaj ma pościel i poduszkę za 99 zł, więc ona jeszcze tutaj mieści się w budżecie, który wynosi 100 zł. No ale następny prezent dla Zosi, czyli coś, <laughs> ambitnie nazwane, 10 zł już przekracza nam ten budżet, a więc będziemy chcieli zaznaczyć właśnie ten wiersz, tak? Bo on powoduje nam przekroczenie budżetu. No i fajnie mówić, to teraz tylko jak to zrobić. No właśnie, trzeba będzie napisać formułę i ja najpierw ją napiszę sobie tutaj z boczku, a dopiero później wrzucę ją do reguły formatowania warunkowego. Jak w ogóle zrobić, żeby sprawdzić, kiedy jest przekroczony budżet, czy dana wartość jeszcze, czy suma wartości mieści się w budżecie i tak dalej. No tutaj trzeba zrobić taką formułę kroczącą i my sobie też tą formułę kroczącą zrobimy, tylko ja może jeszcze zrobię tak, że tutaj dam Zosi jeszcze jeden prezent, żeby łatwiej mi było pokazać, o co chodzi, <laughs> tak? Czyli, aha, no i ten prezent powiedzmy, że troszkę stanieje. No dobra, gdzieś tyle stanieje, tak? Ma to sens? Nie, jeszcze nie ma sensu. Powiedzmy za 89 zł. O, to teraz będzie miało sens. Dobra, czyli tak, weźmy sobie taką Zosię. Szukamy Zosi w tych naszych danych, no i tutaj Zosia jest, prawda? Czyli od góry jedziemy szukając Zosi. To nie jest Zosia, to jedziemy dalej. Tu jest Zosia, jest Zosia. No to świetnie, to interesuje nas jej cena prezentu, 10 zł. Chcemy zapamiętać sobie to 10 zł cenę prezentu. Później jedziemy dalej. I dla kolejnej Zosi będziemy chcieli sumować już prezenty, to zapamiętane 10 zł, ale również nowe 89 zł, czyli tutaj dostaniemy 99 zł, prawda?
No i jak będziemy szli dalej, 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 znowu napotkamy Zosię, to znowu będziemy chcieli sumować wszystkie prezenty Zosi, które już napotkaliśmy do tej pory, czyli zarówno te dwa pierwsze w klamerce, trochę mi się tu więcej zaznaczyło niż dwa, ale wiecie, o co chodzi. <laughs> No i ten 10 złotych, tak? Więc te będą nas interesowały wartości, czyli będziemy chcieli sumować warunkowo wartości, jednocześnie powiększając zakres, który sumujemy. No i to jest to wyzwanie. I teraz tak, jeżeli chodzi o sumowanie wartości dla Zosi, no to formułę, funkcję konkretnie znamy. To jest na przykład zwykła suma, jeżeli nam tutaj wystarczy. O niej mówiliśmy sobie na webinarze i tą funkcję zastosujemy, ale zrobimy sobie tutaj taki zakres kroczący, czyli powiemy, że zacznij zakres w komórce, na przykład tutaj C18, a później ten zakres powiększaj. Oczywiście do tego zastosujemy w odpowiedni sposób dolarki. No dobrze, ja sobie poszerzę tutaj kolumnę, żebym miała bardziej widoczną formułkę i napiszemy sobie ten fragment formuły, żeby zobaczyć, jak on działa, czyli równa się suma jeżeli, ok. I teraz tak, wejdę do kreatora, no i jedziemy. Suma jeżeli. Moim zakresem, który będę chciała przeszukiwać pod względem kryteriów, jest co? Będzie, no właśnie, <laughs> i teraz nie mogę powiedzieć, że cała kolumna o ta, bo nie cała, ona ma się powiększać, dlatego że dopiero te nowe rekordy mają uwzględniać to, co było w poprzednich, a nie to, co jest też w tych dolnych, prawda? Więc całej kolumny, tak jak na webinarze, nie mogę sobie zaznaczyć, tylko muszę powiedzieć, i tutaj to wpiszę z palca niestety, że interesuje mnie zakres od C18 do C18 i ja go sobie tak po prostu wpiszę od C18 dwukropek do C18 i dodatkowo to C18 ja sobie tutaj F4 zablokuję. Zablokowałam wszystko, chcę tylko zakres, tą pierwszą komórkę, więc z drugiej zdejmę dolarki, ok? Czyli od zakresu C18 w dół i to mi się będzie powiększało. Ponieważ będzie mnie zawsze interesowała również kolumna C, to od razu w tej drugiej części komórki, w drugiej komórce określającej mój zakres, też sobie wstawię dolarek przed C, czyli tyle razy F4, aż dolar ustawi się przed C. Bardzo dziwny zapis, ale nam dzięki temu zadziała. <laughs> Ok, czyli tutaj będziemy szukali. Czego będziemy szukali? No, tej osoby, dla której akurat będziemy sprawdzali regułę, czyli C18 i znowu to wpiszę sobie z palucha, zablokuję sobie kolumnę C, bo to docelowo ma trafić do formatowania warunkowego, a ponieważ będziemy formatowali cały wiersz, a będziemy sprawdzali tutaj kolumnę C, to dlatego ja tą C uparcie blokuję. No dobrze, jak już znajdę sobie tego Karola, tą Zosię, czy kogo tam mam znaleźć, no to co, z jakiej kolumny będę sumowała? Będę sumowała co do zasady z kolumna cena, ale zasada będzie dokładnie taka sama, czyli ja będę musiała powiększać ten zakres krocząc po nim, tak? Dlatego zacznę od komórki E18, zablokuję ją dokładnie na tej samej zasadzie, to może wiecie co, to sobie skopiuję, Ctrl C, Ctrl V, dokładnie na tej samej zasadzie co w zakresie i po prostu podmienię C na E, tak?
I to już będzie tyle. Widać, że dla Karola mamy 50, no i bardzo dobrze. Nie biorę pod uwagę tutaj kolumny, czy kupione, czy nie kupione. Interesuje mnie tutaj na razie plan, tak? Ogólnie wartość moich zaplanowanych prezentów. Dobra, zatwierdzam sobie OK, skopiuję to w dół i zobaczę, czy to ma sens. No dobra, to jedźmy Zosię, naszą ulubioną, <laughs> tak? Zosia tu ma 10, ale, no bo na razie mamy jeden prezent tylko dla Zosi, ale zobacz, że już w następnym wierszu ma 99, właśnie dlatego, że suma tego to jest, suma tych dwóch prezentów do tej pory to jest właśnie 99. Zrobię F2, żeby lepiej było widać ten powiększający się zakres i widać go cudownie. Przejdę linijkę niżej, widać, jak on cudnie się powiększa. I właśnie o to powiększanie nam chodziło. Dzięki temu jesteśmy w stanie wyłapać ten moment przekroczenia tego budżetu, prawda? Ok, czyli to jest pierwsza część naszej reguły. Jakby ok, to jest nam potrzebne. Natomiast my jeszcze potrzebujemy, żeby ta kwota, którą tutaj mamy w danym rekordzie, żeby sprawdzić, czy ona jest większa od budżetu, bo jeżeli jest, to dopiero wtedy będziemy chcieli przekroczyć budżet, czyli znaczy nie chcemy przekroczyć budżetu, ale dopiero wtedy <laughs> będziemy chcieli pokolorować daną linijkę, tak? Dany rekord na czerwony czy jakiś tam inny kolor. I żeby to zrobić, no to warto by było wiedzieć, jaki jest w takim razie budżet dla danej osoby. Pierwsza osoba to Karol, więc ja oczywiście będę chciała wyszukać budżet Karola. Jak już go będę znała, to tą wartość, którą mam tutaj, będę chciała sprawdzić, czy ona jest przypadkiem większa niż ta moja wyszukana wartość, prawda? No to jedziemy. Wejdę sobie do edycji tej mojej komórki i sprawdzę, czy ona jest większa. No i jak sprawdzić, jaki jest budżet dla Karola? No myślę, że najprościej to oczywiście funkcją wyszukaj pionowo, ewentualnie możecie X wyszukaj tutaj użyć też zadziała, jeśli oczywiście macie odpowiednią wersję Excela. Jeśli jesteście fanami indeks i podaj pozycję, to jak najbardziej też można to zrobić. Ja idę na łatwiznę, użyję uniwersalnej funkcji wyszukaj pionowo. Wejdę sobie do kreatora, ok? Dobra, i czego ja tak właściwie będę szukała i gdzie? Będę szukała Karola. Karol to będzie moja komórka, no i patrz, nie wiem gdzie. C18. I ja ją sobie wpiszę C18, przy czym zablokuję kolumnę C, dlatego że zawsze będę chciała szukać Karola, <laughs> a nie czegoś tam innego, co w formatowaniu warunkowym mi już się zmieni. Gdzie tego będę chciała szukać? No, będę chciała szukać stąd dotąd. Niezależnie gdzie jestem, zawsze w tym zakresie, więc tu po prostu robię F4 na cały zakres. Jak już znajdę Karola, to z której kolumny wartość będę chciała wyświetlić? Oczywiście z drugiej i będę chciała to zrobić dokładnie, czyli 0. Dobra, zatwierdzam sobie, jest OK. No i jest fałsz, tak? Dlatego, że 50 zł Karola nie jest większe od stówki, dlatego ogólnie warunek jest fałszywy. Ale zobaczmy, co się stanie z naszą kochaną Zosią. O, proszę bardzo, mamy Zosię z cosiem tutaj na 10 zł, czyli 99 plus 10, 109 zł, zdecydowanie przekracza stówkę, tak, więc zdecydowanie ten wiersz będzie do pokolorowania. No tutaj jest Zosia, która akurat nie ma ceny, ale już suma jej prezentów przekracza stówkę, dlatego ten wiersz również zostanie pokolorowany, nawet jeżeli tu nie ma wartości. No, to czarna robota zrobiona. Teraz to, co trzeba zrobić, to po prostu skopiować sobie tą formułkę, Ctrl C, dobra, zaznaczyć zakres, który chcemy formatować, czyli, no mówię, ja te trzy kolumny akurat chcę, tak mi to wystarczy tutaj. I teraz jedziemy do formatowania warunkowego, nowa reguła, użyj formuły do określenia komórek i po prostu Ctrl V wklejamy tą formułkę, modląc się, że wszystko jest dobrze. <laughs> Zobacz, że w wyniku tej formuły dostajemy albo prawdę, albo fałsz. A formatowanie warunkowe, jeżeli dostanie w wyniku formuły prawdę, to będzie kolorowało, czyli będzie stosowało regułę formatowania, a jeżeli dostanie fałsz, to nie będzie. I to jest wszystko, czego my potrzebujemy, bez używania funkcji jeżeli dodatkowo. No tylko jeszcze trzeba sformatować, <laughs> czyli ja sobie tutaj wcisnę formatuj. Ok, interesuje mnie wypełnienie, no i powiedzmy, że na jakiś taki malinowy kolorek sobie sformatujemy. No może taki mniej, o. Ok, zatwierdzę, ok, zatwierdzę i zobacz, rzeczywiście te rekordy Zosi mi się tutaj podświetliły. To zrobimy taki może jeszcze tutaj Karolowi dodamy jakieś za 112 zł prezent, no i Karol też się tutaj podkreślił. Już następne rekordy Karola też się będą podkreślały na tej samej zasadzie. No i to by było tyle. Można oczywiście jeszcze tą formułkę tutaj skasować, zmniejszyć, zwęzić troszeczkę kolumnę, żeby wrócić do stanu pierwotnego. Ja może nie będę kasowała, bo to ładnie tutaj wygląda. Zawsze można ewentualnie zmodyfikować formułkę po lewej stronie i w każdej chwili oczywiście ją usunąć. No dobrze, to to by było tyle, jeżeli chodzi o rozwiązanie zadania samodzielnego z webinaru. Patrzyłam na czat, pytań nowych oprócz tych, na które już odpowiedziałam podczas webinaru, nie było. Także tym optymistycznym akcentem kończymy <laughs> rozwiązanie pracy domowej z naszego webinaru. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia na kolejnych live'ach, kolejnych webinarach. Trzymajcie się, hej!